Czy nie zdarzyło Ci się kiedykolwiek, że nie mogłeś połączyć się ze sterownikiem gazowym, a musiałeś dokonać kalibracji? W LS Next nie jesteś już bezradny. Stworzyliśmy pierwszy na rynku gazowym system, który zupełnie autonomicznie dokona analizy układu gazowego i przeprowadzi kalibrację. Tak, od zawsze wyznawaliśmy zasadę zaawansowana technologia w prostej formie. W dzisiejszym odcinku rolę główną będzie odgrywał przycisk panelu sterowania systemu LS Next. To za jego pomocą możemy uruchomić procedurę, która samodzielnie przeprowadzi sterownik przez proces autokonfiguracji i autokalibracji. Zobaczmy zatem, jak to działa. Aby procedura mogła się rozpocząć, silnik, a w szczególności reduktor gazowy, musi osiągnąć temperaturę powyżej 60 stopni Celsjusza. Pozostawmy silnik pracujący na biegu jałowym, wyłączmy klimatyzację, aby nie zakłócała procedury. Upewnij się, że silnik pracuje na zasilaniu benzynowym i naciśnij przycisk przełączania, nie zwalniając go do momentu, kiedy zaprzestanie wydawać dźwięki. Pozostaje poczekać, aż system przeprowadzi do końca proces nauki. LS Next powiadomi o zakończeniu procedury jednym dłuższym sygnałem, po czym pozostawi instalację na zasilaniu gazowym. Omówmy w międzyczasie, jakie warunki muszą być spełnione, aby nauka z przycisku mogła zadziałać prawidłowo. System benzynowy musi działać prawidłowo, a w szczególności ważne jest, aby sterowanie benzyną odbywało się w tak zwanej pętli zamkniętej. Oczywiście nie ma potrzeby przypominać, że instalacja musi być zamontowana prawidłowo, z zachowaniem kolejności połączeń wtryskiwaczy gazowych, a także dysze wtryskiwaczy muszą mieć odpowiednie parametry. System nauka został zaprojektowany dla wtryskiwaczy domyślnych, jakimi w chwili obecnej są wtryskiwacze REG. Można z powodzeniem zastosować procedurę do innych wtryskiwaczy o podobnym sterowaniu prądowym.
A kiedy podłączenie do programu diagnostycznego jest wskazane? Oczywiście zawsze. Program daje dużo większe możliwości, pozwala na pełną kontrolę działania systemu. Traktujmy więc tę funkcjonalność jako rozwiązanie awaryjne i nie nadużywajmy jej. Gdy praca silnika na gazie nie wzbudza naszego zaufania, także powinniśmy skorzystać z programu diagnostycznego. Dla silników nietypowych, które wymagają większej uwagi przy kalibracji. Na przykład silniki turbo wymagają ustawień w większym zakresie obciążenia. Silniki bez podciśnienia nie będą mogły zostać zweryfikowane przez system podczas testu drogowego, a niektóre modele samochodów Mazda wymagają dodatkowych funkcji. Właśnie usłyszeliśmy dźwięk informujący o zakończeniu procedury nauka. Co prawda zakończyła się część na postoju, ale faza weryfikacji nastąpi podczas normalnej codziennej eksploatacji samochodu.